A dla zespołu z Brzegu
Zostało zespołu gości AZS UWM High Heels Olsztyn i FC Silesia Box Siemianowice Śląskie.
Wadim Iwanow, Nikola Kuzmenko, Jakub Brabanda,
Ale proszę Państwa, wczoraj Dzień Kobiet, dzisiaj od Regiona Drogi prezenty dla pań, oczywiście wszystkim paniom i tutaj na parkiecie, i tutaj akademii wczorajszego święta składamy wszystkiego dobrego, dużo radości, wytrwałości i spełnienia marzeń i oczywiście ten Dzień Kobiet trwał nie tylko akurat 8 marca, ale przez cały rok.
Kamil Pawała i Kacper Opatowski. No a teraz miły moment tutaj prezenty rozdawane paniom kapitankom z okazji Dnia Kobiet, który odbył się wczoraj, który był wczoraj.
Wszystkiego dobrego.
Naszym dziewczynom życzymy wszystkiego najlepszego z okazji tego święta, który zakończył się wczoraj. Już za chwilkę rozpoczniemy to spotkanie. Jeszcze tylko przywitanie i potem już będzie wszystko gotowe, rozpoczniemy spotkanie. No tutaj, jeśli chodzi o tabelę kobiet, Grzegorzianka zmierzy się w następnym sezonie zagra w pierwszej lidze.
Natalia Cwalińska z numerem 24, Natalia Łakomska, trenerem drużyny jest pani Aleksandra Kawicka, grająca na stronie.
No a co będzie z zespołem z Olsztyna? Czy utrzyma się biało-czarne stroje? I rozpoczynamy.
I rozpoczyna zespół Silesia Box.
Rozpoczęły się Modliczanki. Już od razu wyrzut w kierunku Pauliny Załęckiej i rusza Paulina, już pierwsza okazja dla naszej drużyny i będzie rzut rożny. Od razu z pierwszej piłki okazja dla akademików, no i gol niestety. Mamy trzecią minutę spotkania, no i Konieczna do szybki, jeszcze Karolina, okazja i będzie gol, jest! Jest bramka na 1-1, Paulina Załęcka skierowała tę piłkę do bramki AZS-u UWM High. I świetnie teraz przyjęcie Koniecznej, okazja 1 na 1 Konieczna i znów Maja Bogacka, kapitalnie. Trzeba wracać, trzeba wracać, żeby nie stracić kolejnego gola, bo to się może zemścić, a i właśnie to się zemściło, niestety.
Ale drugi trafienie zespołu z Olsztyna.
Bramkę zdobywa. Chodzi o najskuteczniejsze zawodniczki w zespole AZS-u, a tymczasem kolejna szansa i nie ma bramki na nasze szczęście, tylko poprzeczka uratowała nasz zespół. Swoją akademiczki z Olsztyna.
Łapińska! I było tak. I jest Zuzia. Rusza sama z piłką, jest tam Paulina Załęcka dobrze ustawiona, od razu do niej zagranie. I gol! Kapitalna akcja! No świetnie to zrobiła Zuzanna Świętek, tutaj podanie do dobrze ustawionej Pauliny Załęckiej, która Martyna, więc nie można tutaj powiedzieć ani jednego złego słowa.
Paulina Załęcka.
Czy zdążą jeszcze Siemianowiczanki zdobyć bramkę? Już niestety nie.
Mamy już pierwsze piłki spotkania.
Mamy wynik 2-2. Dzisiaj także właśnie dwa spotkania kolejne.
Niedługo mecz rozpocząć zespół AZS-u Olsztyn.
Rekord Bielsko-Biała, Lux Rolnik Wojciechowice Głogówek. Czyli za 2 godziny. Konieczna od razu od pierwszej piłki ruszyła Szczypka. Okazja Szczypka! A i szkoda! Od razu do niej piłka. Szczypka, Szczypka do Koniecznej. Jeszcze Szczypka! Jest gol! Jest gol! I obejmujemy w 23 minucie prowadzenie. Brawo dla Karoliny Szczypki. Ma piłkę Zuzanna Świętek. Jeszcze Zuzanna tutaj sama. I jest! Coś nieprawdopodobnego! Co zrobiła Zuzanna Świętek, to jest nieprawdopodobne. A teraz okazja i mamy dużo szczęścia, że ta piłka została.
Dobra.
Świetnie Magdalena Kłysak.
I rozpoczęła się ostatnia minuta spotkania Silesia Box AZS-u Olsztyn.
I będzie gol! Nie! Słupek, ale jeszcze Zuzia! Jest gol!
Jeszcze minuta chwili.
40 minuta meczu, no i można powiedzieć, że już mamy pewne 3 punkty.
Zuzanna Świętek, drugie trafienie tej zawodniczki.
Zuzanna Świętek, 3, 2, 1 i koniec tego spotkania, proszę Państwa.
Koniec spotkania, zasłużone zwycięstwo zawodniczki.
Wygrywamy pod Karoliny Szczypki dwie bramki
Trzyminutowej przerwy. Kolejne spotkanie zespół Silesia Box rozegra w Warszawie z AZS-em UWM Warszawskim.
Zuzanny Świętek, no i bramki zespołu Gostyna. Pokażą się z jakiej ekipy i zasługują na miano zespołu, który utrzyma się w Ekstralidze Futsalu Kobiet. I zobaczymy, jak nasze dziewczyny zaprezentują się na wyjeździe w Warszawie. No i także tutaj 6 kwietnia na parkiecie, gdzie zmierzą się z KS AZS AWF Warszawa.